Witam Was w słoneczną, chociaż ciągle wietrzną pogodę. Na tle widzicie materiał do zrębkowania. Skąd go mam i czym go będę zrębkował, to dzisiaj opowiem Wam w filmie. Zapraszam. Jeśli macie jakieś pytania, proszę śmiało piszcie w komentarzu. Zrębki możemy kupić lub samemu zrobić. Większość osób kupi, ale ponieważ zainteresowanie nimi jest duże, więc może to być droga inwestycja. Nie zawsze też zrębki są dostępne w pobliżu naszego zamieszkania. Ja musiałbym jechać po nie jakieś 100 km, w dodatku wynajętym transportem. No i trzeba kupić dużo naraz. Taniej może być samemu produkować, tylko problemem jest skąd brać z kolei materiał do zrębkowania, czyli gałęzie. Można spytać miejscowego leśniczego o możliwość zabrania z lasu gałęzi. Kiedyś, gdy nie było chętnych, w porze zimowej spalano te gałęzie. Jeszcze płacono ludziom za to, by to zrobili. Najpierw składali, potem przychodził ktoś, jak było już naprawdę mokro, i palił. Wiem, bo w trudnym okresie swego życia zatrudniłem się razem z żoną do takiej pracy. Dziś mamy pole, na którym posadziliśmy własną wierzbę energetyczną. Zrobiliśmy to prawie 17 lat temu, licząc na własny opał na zimę. Problemem okazało się zrębkowanie i suszenie tej wierzby. Stać nas było tylko na maszynę w cenie około 150 euro. Żona taką przywiozła z Niemiec i jak na swoją cenę spisywała się dobrze. Ale nie była w stanie obsłużyć kilku ton drewna, które nam rosło na polu co roku. W tamtym czasie lepsze maszyny rozdrabniające były po kilkanaście tysięcy, więc plany, by ogrzewać dom własnymi zrębkami, spełzły na niczym.
Zostaliśmy z polem obsadzonym wierzbą, z którą nie wiedzieliśmy, co zrobić. Wycinaliśmy tylko tyle, by mieć na rozpalenie w piecu, bo do tego nadaje się znakomicie wierzba. Takie cienkie patyki po wyschnięciu łatwo się nawet łamią, <clears throat> takie drzazgi jak gdyby, no i bardzo łatwo się rozpalają. No ale wierzba rosła. My na rozpałkę nie potrzebowaliśmy tyle. Mieliśmy pół hektara obsadzone, to jest kilkadziesiąt tysięcy sadzonek. Kiedy obejrzeliśmy Powrót do Edenu, przyszło nam na myśl, by naszą wierzbę wykorzystać do ściółkowania. Sprawdziliśmy maszynę i okazało się, że dziś są dostępne w dużo niższych cenach. Dzięki wsparciu kilku przyjaciół zbieraliśmy potrzebną kwotę i zakupiliśmy tę maszynę. Kosztowała 3499 zł z transportem i rozdrabnia dokładnie tak, jak potrzebujemy, bo bardzo dużo maszyn mieli takie wióry. Wióry nie są nam potrzebne. Radzi sobie też z grubszym drewnem do 8 cm średnicy. A nasza wierzba jest już naprawdę gruba. <laughs> Jeszcze grubsza, dlatego klocki o większej średnicy trafiają do kotłowni, a mniejsze zrębkujemy na ściółkę. Nie da się też w tej maszynie zrobić takich grubych gałęzi od gałęzi, tak zwanych sęków. Trzeba by ściąć równo, bo ona po prostu nie lubi też ta maszyna takich zagięć, mocnych skrzywień. No to te kawałki trzeba sobie radzić jakoś inaczej, więc idą do spalenia. Też się nie marnują. Ciekawe, że inwestycja, która 17 lat temu wydawała się chybionym pomysłem, <laughs> dziś daje nam szansę na udany start. Chyba wielu ogrodników chciałoby mieć do dyspozycji takie pole. Oczywiście można zamówić gotowe zrębki, może nawet lepsze, bo z różnych drzew. Ale wywrotka takiego materiału to może być koszt zbliżony do ceny tej maszyny, a wypadałoby co roku uzupełniać ściółkę nową dostawą. Tak więc jeśli maszyna się nie popsuje, to zapowiada się dobra inwestycja. Kilka słów o samej maszynie, którą kupiliśmy. Jest bardzo szybka i wyrywa gałęzie z rąk. Dlatego właściwie się wrzuca gałęzie, a nie wciska, nie wsadza. Możecie to zauważyć. Nawet na innych filmach, gdzie opisują tą maszynę, też wrzucają, jakby się bali tej maszyny. No to wynika z faktu, że jak się mocno chwyci gałąź i wsadzi ją, no to ona tak może szybko szarpnąć, że nie zdążymy puścić jej i uderzymy ręką o metalowe elementy, po prostu sobie rękę połamiemy. Ma też spory wydmuch. Dmucha tymi zrębkami we wszystkie strony. Jeśli ktoś sobie myśli, że podstawi wiadro, a myśmy tak myśleli na początku, i do wiadra sobie nazbieramy zrębek, no to się myli. Wszędzie zrębki będą fruwać dookoła, tylko w wiadrze nie będzie nic, ani jednej zrębki. Tak mocno dmucha. Z tego też powodu warto nosić okulary. No i w ogóle przy gałęziach warto mieć okulary, bo można sobie niechcący w oko wsadzić. Kolejna sprawa to hałas, bardzo mocno hałasuje. W mieście byłby z tym problem, mogły być jakieś skargi. No, na razie jeszcze miejmy nadzieję, że na wsi to jest jakby naturalne, poza tym nasz obszar 33 ary, mamy same działki, na której to eksperymentujemy, więc dom od domu jest trochę oddalony, więc no, nie jest to aż tak uciążliwe dla sąsiadów. Ale w mieście byłby to problem. Najlepiej jest zrębki workować po prostu od razu, tak jak my to robimy. Warto też jeszcze wspomnieć o jednej wadzie. Otóż producent, nie producent, może sprzedawca nie dostarczył instrukcji w języku polskim, co bardzo, bardzo źle o nim świadczy, bo maszyna jednak, zwłaszcza silnik, wymaga odpowiedniego traktowania. Przydałyby się takie szczegóły. A tak wyglądają gotowe zrębki. Są właściwie dla nas idealne. Także dzisiaj dziękuję już za to, że obejrzałeś ten film i zapraszam do subskrypcji kanału. A jeśli film się spodobał, daj łapkę w górę. Dziękuję i do zobaczenia ponownie.